Naszej wioski nie zawitała. Jak to możliwe? Dlaczego tak się stało, że śnieg przykrył naszą wioskę całą? To niemożliwe, to nie do wiary. Trzeba wykonać magiczne czary. Matkę naturę tutaj przywołać, by tym psikurzom postawić czoła.
Papo Smerfy, nic mi się nie udaje. Chciałem ulepić bałwana, a postawiłem krasnala. Nie podoba mi się on wcale, a wcale. Bałwana chciałem, ale nie potrafię.
Marudo, bałwan to nie problem. Problem mamy, że dzisiaj pierwszy dzień wiosny, a wioska śniegiem zasypana. Nie widać ani jednego kwiatka. Powiadą wszystkie smerfy, że do matki natury idziemy.
Smerfy, smerfy, wcale tego nie chcę, bo mi się ten pomysł nie podoba, ale papa Smerf na wszystkie woła. Wiosna miała dzisiaj przyjść, a tutaj nic i nic. Śnieg leży, kwiatów nie ma, żaby w stawie ani jednej. Czyżby matka natura figle spłatała i wiosnę przywołać do naszej wioski zapomniała?
To niemożliwe, to nie do wiary.
Posłuchaj.
Słuchajmy papy Smerfa i matki natury poszukajmy.
O, to już tutaj. Domek natury widzę, czy wy też widzicie?
Widzimy i nie wierzymy. Tak, to ta chatka. Ważniaku, zapukaj do drzwi. Sprawdźmy, czy ta dama W domu została i wiosnę obudzić zapomniała.
Co roku zdarza się ten cud, powraca do nas wiosna. Natura budzi się ze snu, nadzieje nowe rosną. Nic nie dziwi nas ten fakt i świat nie sprawia szczery, że wiosną łatwiej dobrym być, przyjaźnią się podzielić. Radością przepełnieni w blasku słońca, tańczymy taniec szczęścia na turkusowej łące. Radością przepełnieni w blasku słońca, tańczymy taniec szczęścia na turkusowej łące. Co roku zdarza się ten cud, wiosenne przebudzenie. Wyrasta trawa, kwitnie kwiat, kiełkują nam marzenia. Rozkwita wiosną cały świat i zawsze w tańcach w lesie. Dlatego łatwiej dobrym być i myśli mieć jaśniejsze. Radością przepełnieni w blasku słońca, tańczymy taniec szczęścia na turkusowej łące. Radością przepełnieni w blasku słońca, tańczymy taniec szczęścia na turkusowej łące. Droga matko, otwórz proszę, ważną sprawę mamy. Bardzo dobrze mi się spało, pukanie do mej chatki, jednak ten sen przerwało. Kto to taki w zimę przyszedł i obudzić nie chciał? Do wiosny jeszcze dużo czasu, więc ja chcę jeszcze spać, chcę jeszcze Matko naturo, obudź się, to my smerfy smętnej krainy do ciebie przychodzimy, prosimy.
To jednak nie sen, pukanie słyszę. Kto zakłóca moją ciszę? To my, smerfy z wioski Smerfów.
To my, smerfy z Smerfów.
Co was do mnie sprowadza?
Pani Matko, dzisiaj dwudziestego pierwszego marca. Wiosna do naszej wioski nie zawitała. Wszędzie biało, mokro, słońca brak. Jak makijaż taki dzień zrobić mam?
To bardzo ważna sprawa. Jak zaspać mogłam, tego sobie nie wyobrażam. Biorę kapelusz, mój szal wiosenny, różkę i obudzę wiosnę raz, dwa.
Dziękujemy, dziękujemy, doczekać się już nie możemy.
Dziękujemy, dziękujemy, doczekać się już nie możemy. Wracajcie do wioski, smerfy kochane, a zimowego widoku już tam nie spotkacie. Obudzę cię wiosna raz, dwa, trzy. Ani mi się śni, gdy zima mogła jeszcze tutaj być. Czary mary chmury przeganiam, słońce swoje promienie rozkładaj.
A, a, och, jak smacznie mi się spało, ale rozpromieni ziemię całą mymi promieniami momi się zachciało. Od tej pory będę świecić mocno, śnieg roztopię, powiem witaj wiosna.
Teraz pora obudzić drzewa do życia. Koniec tego sennego bycia. Korony drzew ożywajcie i pięknie wiosnę witajcie.
To mnie bu-, to mnie budzi, że jeszcze zimę mamy.
Koledzy drzewa, co na teraz? Przepalał. To matka natura, ona nigdy się nie myli. Jak nas budzi, znaczy, że dobrze nas wstaje. Machajmy chorągwami, buźki się, się. No, słońce właśnie grzeje, liśćmi nieruchomości, lecz skórę na porośnie.
Mam w koszyku magiczne gwiazdeczki, zamienią się one w piękne kwiateczki. Bratki, hiacynty, narcyzy, będzie cała kolorowa łąka, kwitnąca, pachnąca.
Na łące, na łące, na łące, to my kwiaty tańczące. Na łące, na łące, na łące, to my kwiaty tańczące. Kołyszemy się leciutko, wietrzyk nas porusza. W każdym z nas się kryje dobra, bo kwiatowa dusza. Kolorowa od nas łąka, a w promieniach słońca tańczą z nami i zwierzątka, tańczyć chcą bez końca. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz. Słońce świeci gdzieś nad nami, cały dzień tańczymy. Kolorami się bawimy, tańczą i motyle. Łąka pachnie czarodziejsko, oddech weź głęboki i podążaj za kwiatkami też tanecznym krokiem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz. Drogie dzieci, razem z nami ruszajcie do tańca. Prosto tańczy się każdemu kwiatowego walca. Nóżka prawa, nóżka lewa i jeszcze raz prawa. W barwach kwiatów najpiękniejsza zawsze jest zabawa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, do kwiatów jest walczyk. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, też z nami zatańczysz.
Spadłyśmy pod śniegiem, obudziła nas wiosna. Matka natura to sprawa jest prosta. Teraz Już do jesieni kwitnąć będziemy, pięknie łąki zdobić będziemy kwiat, parki i leśne skwery, do bukietów także ładnie pozować będziemy, bo my jesteśmy kwiatki miłosnych czarów zagadki.
Przyroda prawie obudzona, prawie wiosna gotowa. Teraz jeszcze trzeba obudzić. Teraz jeszcze trzeba obudzić wszystkie leśne robaczki, owady i zwierzątka. Wiewiórko, biedronko, ptaszku, gąsieniczko, pobudka. Wstawajcie i pięknie wiosnę witajcie.
Koledzy, wyruszajmy na wiosenne zwiedzanie naszego lasu. Sprawdźmy, czy wiosna we wszystkie zakątki już zajrzała. Jeśli tego nie dokonała, zróbmy wiosenne porządki, by zima daleko hen za góry sobie powędrowała. Widzę tutaj resztki śniegu, chociaż ze mnie mała biedronka. To w moich kropkach wielka moc się chowa. Śnieg przegonię stąd w mig i już wiecie, ile biedronka po przebudzeniu ma. Ja pozbieram te stare gałązki, tak rozpoczną się ptaszkowe porządki. Zbuduję z nich gniazdo dla mojej rodzinki, bo to przecież wiosna, a to przecież chwila jest radosna. A ja tu zrobić mogę, jestem mała i pomóc zbytnio nie mogę. Jednak siłę mam w sobie wielką, mam pięknego motyla się przeistoczyłam.
Wiosna wiosenka, w sercu piosenka, przychodzi po zimie, ożywia świat. Świeżym powiewem, słońca jest krzemiem, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, słoneczna pachnąca, przyroda kwitnąca. Wiosna, wiosna, tak piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Gdy deszczyk zaskoczy, otwórz swe oczy, Na niebie, na mały świat. Ptaki wracają, głośno śpiewają, obudź się ziemio, pora już wstać. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Raz, dwa, trzy, zielono mi. Cztery, pięć, sześć, tak pięknie tu jest. Siedem i osiem, raduj się i dobry wiosna wreszcie zagościła, to radosna dla nas chwila. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, słoneczna pachnąca, przyrodą kwitnąca. Wiosna, wiosna, ta piękna, radosna, to takie proste, śpiewaj i tańcz. Mamy już wiosnę.
Tak bardzo się cieszę, że matka natura tego cudu dokonała i zimę precz przegnała. Teraz jestem tu na stałe, świecę mocno doskonale. Kwitną moje piękne włosy, kolorową mam sukienkę i przyjaciół całą arenkę. Będę z wami tu do lata, bo ja jestem wiosna, nie byle jaka.
Tam daleko, gdzie wysoka sosna, maszeruje drogą mała wiosna. Ma spódniczkę mini, sznurowane butki i jeden warkoczyk krótki. Maszeruje wiosna, a taki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go chórek nosi, zielenieje świat. Nosi wiosna czystą chusteczkę, na ramieniu małą Sierpeczkę. Śnieżuje gumę i robi balony, a w nim każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło, lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat. Wiosno, wiosno, nie zapomnij o nas, każda trawka chce być już zielona. Gdybyś zapomniała, inną drogą poszła, zima by została groźna. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło, lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy do góry wznosi, zielenieje świat.
Nie ma. Nie ma. Nie do wiary, to chyba jakieś magiczne sztuczki. Po zimie nie ma śladu, ale za to są kwiatki, słońce i piękna wiosna w naszej wiosce. Dziękujemy, matko, że tego dokonałaś. Teraz nasza smerfna wioska jest wspaniała.
Oj, kochane smerfy, ale ja nie wiem, czy wy wiecie, że żeby wiosnę zatrzymać, trzeba magiczny obrzęd wykonać.
Nie wiemy, nie chcemy stracić wiosny. Jak powiedz, co zrobić, by wiosna była wciąż.
Słuchajcie, zobaczcie, drogie smerfy. Tutaj mamy taką panią zimę, którą trzeba odesłać do ciepłych krajów. Ale żeby to zrobić, kiedyś taką marzannę, bo tak się nazywa, trzeba było zanurzyć w wodzie z jeziora. My dzisiaj z taką marzanną przejdziemy się na pochód, ale nie będziemy jej wsadzać do jeziora, żeby jeziora nie zaśmiecać, ani żadnej rzeki, ale pani dyrektor wyśle tą marzannę pocztą do ciepłych krajów, żeby się trochę nam ogrzała. Okej?
Tak! Tak.
Dziękuję.
Dziękujemy!
Dziękuję.
Dziękujemy! Się już nie możemy.
Nadeszła w końcu ta pora radosna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Nadeszła w końcu ta pora wielkanocna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Do ciebie szliśmy wiosno, przez okrągły roczek, przez dni króciutkie zimą i bardzo długie noce. Do ciebie szliśmy wiosno i łatwo nam nie było pokonać mroź śniegi, lecz to już się skończyło. Nadeszła w końcu ta pora radosna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Nadeszła w końcu pora wielkanocna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Przez dzień Wartarowicza dotarliśmy do wiosny, prowadził nas samodzielnie baranek wielkanocny. Już nigdy więcej zimy, niech słońce świeci, od znoju do świtu, niech w głowie nam się kręci. Nadeszła w końcu ta pora radosna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Nadeszła w końcu pora wielkanocna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Nadeszła w końcu ta pora radosna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Nadeszła w końcu pora wielkanocna, już wiosna, już wiosna, już wiosna. Mamy wiosnę!
To ja jeszcze raz zapytam i tym razem nie dzieci, a rodziców. Jaki mamy dzisiaj dzień? O,
Wiosnę.
Pierwszy dzień wiosny.
pierwszy dzień wiosny, dokładnie. Także my już wiosnę powitaliśmy. Oczywiście czekają nas jeszcze pewne zadania, e, które pani Wiosna za chwilę rozda każdej grupie e, i wytłumaczy, o co chodzi w zadaniach. I po ich wykonaniu, po drugim śniadaniu, oczywiście musimy zrobić przemarsz po osiedlu, żeby tą wiosnę już do końca przywitać, prawda?
Tak!
Także my Wam bardzo dziękujemy, że uczestniczyliście. Czy pani dyrektor jeszcze chce zabrać głos?
Ja to się bardzo cieszę dzisiaj, bo na... zobaczyłam najpierw, jak małe dzieci ze żłobka sadzą dzisiaj kwiatki. No tak mi się wiosennie zrobiło od razu radośnie, bo zobaczycie, jak pójdziecie na spacer, to zobaczycie, jakie już pierwsze kwiatki żłobkowicze wam zasadzili. I zatańczyli, przywitali wiosnę na dworze. A wy dzisiaj przepięknie przywitaliście ją tu w środku. Ja myślę, że ona słyszała już tam za oknem, wszędzie już na pewno ptaki o tym śpiewają, że w Kangurku się super wiosnę zawsze wita, prawda? Co roku. Kolorowo, ale szczególnie zielono i radośnie, i radośnie. No i z tą marzanną, no to miała rację pani Emila, bo marzanny teraz już się nie topi, jak to było w zwyczaju, tak? Tylko możemy ją wysłać pocztą, bo nie możemy zanieczyszczać rzek. Ale ja wam powiem jeszcze coś, że kiedyś nie tylko się wrzucało marzannę do wody, ale się jeszcze ją paliło. Spaliło się. I u nas kiedyś, pamiętam, dawno, dawno temu w przedszkolu, jak jeszcze wasi rodzice chodzili do przedszkola, to właśnie kiedyś takie marzanny paliliśmy. Ale się dymiło, powiem wam. Ale nie jest to bezpieczne i dlatego teraz tego nie robimy. Ale pięknie wyglądacie wszyscy w ogóle, w całym przedszkolu. Pięknie zielono, no, no coś niesamowitego, no te kapelusze, no.
Pani dyrektor, ja tylko jeszcze przerwę, bo te nakrycia głowy są związane z konkursem, który był ogłoszony. Wiosenne nakrycie głowy, także pięcio i trzylatki mają na sobie.
Aha! A, no proszę. Wszystko w tajemnicy trzymamy. Wszystko w tajemnicy trzymamy. No pięknie, no pięknie, naprawdę super zielono. No i cieszę się, że niektórzy rodzice mieli dla nas dzisiaj troszkę czasu i przyszli zobaczyć, co tu się dzieje.
Tak, bardzo dziękujemy.
Bardzo się cieszymy, że przyszli. Dziękujemy.
Ja od razu powiem tak, każda grupa otrzyma zadania, nie będziemy tu robić zamieszania, każda grupa wykona u siebie. Ja jako wiosna przyjdę i sprawdzę, czy te zadania zostały wykonane, tak?
Sprawa. Jasne.
I po drugim śniadaniu, tak jak nam powiedziała y, pani Emilka, spotykamy się na dole i ruszymy Pożegnać już naprawdę zimę, tak? I powitamy wiosnę. Także dziękujemy bardzo rodzicom.
Rodzicom również dziękujemy. Także rodzicom robimy do zobaczenia.
Uśmiech, Daszka czy mamie?